Hej, nazywam się Wiktoria Siemieniako i w tym filmiku, jak już wcześniej zapowiedziałam, pokażę Wam nową budowlę z klocków Lego. Jest to blok mieszkalny, który sama zbudowałam. Do pozdrowień przejdę pod koniec odcinka, więc zaczynajmy! Na wstępie chciałabym powiedzieć, że blok ma dziesięć mieszkań, parter oraz piętro. Budowałam go około czterech dni, a wszystkie klocki pochodzą z serii Lego Classic. Blok nie jest duży, ma jedną klatkę schodową. Z przodu blok ma niewielki ogródek z kwiatami, a z tyłu plac zabaw dla dzieci z karuzelą oraz zjeżdżalnią. Zajrzyjmy teraz na parter. Tak prezentuje się parter. Każde mieszkanie ma swój własny numer. Oto pierwsze mieszkanie. Jak widać, w rogu stoi mała komoda, a tu jest mała kuchnia. Z boku znajduje się łazienka, a obok jest sypialnia. Mieszkanie przeciwległe ma bardzo podobną budowę, tylko trochę inne kolory. Oba te mieszkania posiadają ruchome okna. Kolejne dwa mieszkania są nieco większe od poprzednich. Koło drzwi jest kuchnia, a dalej salon. Stoi w nim kanapa z funkcją spania. Nieco dalej jest krzesło oraz biurko z komputerem. W rogu jest łazienka. Mieszkanie naprzeciw ponownie ma bardzo podobną budowę do poprzedniego. Różni się tym, że zamiast kanapy znajduje się w nim łóżko. Kolory również są inne. Ostatnie mieszkanie na parterze jest o wiele mniejsze od poprzednich. Koło okna jest mała kuchnia, a obok jest małe łóżko. Jest tu miejsce tylko dla jednej osoby. W kącie stoi szafka, a w rogu jest łazienka. Teraz przejdźmy na piętro.
Tak prezentuje się piętro. Układ mieszkań jest prawie ten sam, jednak umeblowanie jest zupełnie inne. Więc zaprezentuję każde z nich. Pierwsze mieszkanie na piętrze ma niewielką kuchnię. W rogu stoi biurko z komputerem. Tu jest łazienka, a tu jest sypialnia. W tej sypialni znajduje się otwierane okno oraz lampka i duże łóżko. Mieszkanie przeciwne jest identyczne, tyle że w innej kolorystyce. Warto również wspomnieć, że w oknach tych mieszkań na parapetach rosną kwiaty. Kolejne mieszkanie jest większe. W tym miejscu jest kuchnia, a obok kanapa i mały stolik, czyli salon. W tym miejscu jest również otwierane okno. Obok jest sypialnia z dosyć nietypową przezroczystą ścianą. Z boku jest łazienka, a w rogu stoi szafka. I kolejny raz mieszkanie naprzeciwko jest podobne do poprzedniego. Tutaj jest natomiast większa kuchnia, a sofa stoi naprzeciwko sypialni. Z boku jest łazienka. Ostatnie mieszkanie w bloku ponownie jest o wiele mniejsze. Łóżko stoi naprzeciw kuchni, a z boku stoi mała szafka. W rogu jest również łazienka. A tak wygląda całe pierwsze piętro. Dach bloku po bokach jest pokryty czerwonymi dachówkami. A tak ponownie wygląda cały blok. Ten blok z pewnością jest doskonałym miejscem do zamieszkania, a swą żywą kolorystyką rozpogodzi każdą ulicę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, stawcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Teraz czas na pozdrowienia. Chciałabym serdecznie pozdrowić Nikola Rawa, Wiksia, Fake Girl trzynaście oraz Szewczyk jeden dwa trzy cztery. Serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za oglądanie i chciałabym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku. Cześć!